Wieczoru i udanej zabawy na jarmarku.
Witam serdecznie, szanowni państwo. Po tak brawurowym wystąpieniu pani przewodniczącej mnie została olbrzymia przyjemność i odpowiedzialność, czyli zapalenie choinki. Mam tutaj pilota, to pokazuję najmłodszym i zawsze do tej czynności zapraszam właśnie jakieś dziecko. Jeżeli ma ktoś ochotę, proszę bardzo. I młodsze ty... Chodź, kolega. Już jest, przepraszam bardzo. Chodźcie, zrobimy to razem. Czy jesteśmy gotowi? Tu jest magiczny przycisk, o którym mówiliśmy. Chodź, będziemy odliczać. Będziemy odliczać razem. I tutaj jest przycisk i możemy wszyscy do tego pilota podejść, ale jeszcze na razie nie naciskamy. Czyli co, pani Dario, odliczamy, tak? Oczywiście miłego tego przedświątecznego okresu, a na święta jeszcze przyjdzie na pewno czas na złożenie życzeń. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję państwu, że dzisiaj tutaj jesteście.
Pięknie dziękujemy, że do nas dołączyliście i wiem, że wszyscy czekaliście na ten moment i my już od jakiegoś czasu i zapowiadaliśmy, i przypominaliśmy, że o godzinie 16:30 tu musimy się pojawić na płycie Starego Rynku po to, aby zobaczyć, jak pięknie prezentuje się choinka. Ona na razie przypruszona tylko śniegiem, ale za chwilę zabłysną te wszystkie lampki, które będą się cudownie prezentowały. No i one sprawią, że będziemy mogli odliczać dni do świąt Bożego Narodzenia. Drodzy Państwo, ja prosiłam Was, żebyście...
I jeszcze chwileczkę. Szanowni Państwo, zapomniałem, no tak to się zdarza. Zaraz po zapaleniu choinki zapraszam wszystkich, abyście Państwo kilkanaście metrów przeszli w stronę ratusza. Tam jest przygotowany okolicznościowy pokaz ogni.
Dziękuję panie prezydencie. Szanowni Państwo, ja was prosiłam między innymi o to, abyście trochę rozgrzali gardła, czyli sprawili, że te struny głosowe będą odpowiednio nastrojone do tego, żebyśmy mogli odliczać. I odliczamy spokojnie, powoli, od 10 w dół. Na moment, kiedy krzykniemy start, oczywiście zabłysną te wszystkie lampki. Czy jesteście gotowi?
Tak.
Czy na pewno? To jeszcze trzeci raz zapytam.
Tak.
Startujemy z tym? Zaczynamy odliczanie. Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start!
Jeszcze nie.
Pięknie dziękujemy. I jak podoba się? Cudownie!